Witam Was cieplutko w piątek, z umytą głową. Idę się ogarniać, czyli no podmaluję się, bo wyglądam strasznie. W ogóle strasznie tak mnie to swędzi, że po prostu nie mogę, słuchajcie, wytrzymać. Nie wiem, czy mi jakieś kłaczki weszły od kici, czy co, czy od kuki, nie wiem. W każdym razie idę się ogarniać. Umyłam sobie na razie tylko głowę. Pogoda jest zachmurzona, jest fajny taki chłodny wiaterek, ale jest duszno, także będzie lać na pewno. Nie mamy, słuchajcie, samochodu, bo Łukasz rano zawiózł samochód do warsztatu, żeby coś tam posprawdzali, pozmieniali coś tam przed przeglądem. Mamy przegląd, więc jesteśmy bez samochodu, więc i tak nigdzie nie pojedziemy. Znaczy on go odbierze jakoś później, ale to nie wiem, dadzą znać, jak już będzie gotowe. I co? I nic na razie. I dzisiaj taki plan mam tylko, że cały czas mi schodzi ta skóra, słuchajcie, cały czas. Dzisiaj mam taki plan, dzisiaj główny plan to jest plan Kuki, żeby ją ostrzyc i wykąpać. Ostrzygę ją troszkę i wykąpię, ale tak mi się nie chce tego robić, że nawet sobie nie wyobrażacie. Na razie zajmę się sobą i ogarnę siebie. Dobra, gotowi? Bo my chyba nie. Strzygę ją, słuchajcie. Nie podgoliłam ją, <laughs> tylko dopiero golić. Uczesałam ją, wyczesałam ją, żeby nie miała żadnych kołtunków. Ściągnę sobie tylko, czekajcie, klapki, bo będzie mi może wygodniej. O, dobra, jedziemy. Tak, Masinka, pamiętasz? No? Co to takie jest? Módlcie się, żeby się nie rozładowała. Bo będą jaja z niej. Chodź. Nie bój się.
But I don't know that much about you. What things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time.
Koniec, słuchajcie. Trochę ja, trochę Łukasz. Ta maszynka jest do kitu, powiem wam szczerze, po dłuższym użytkowaniu. Nie wiem, czy ona się już stępiła, czy o co chodzi, ale jest beznadziejna. No ona jest na Jorka, może tak, bo Jork ma jednak cienkie włosy. Zobaczcie, ile futra, widzicie, to teraz wam pokażę. Ale na tak grube włosy i gęste, jak ma Maltańczyk czy Biszon, to absolutnie, absolutnie tej maszynki nawet nie kupujcie, bo to szkoda kasy, szkoda zdrowia waszego i psa. Bo po prostu ona... Patrzcie. Drugi piesek. Drugi piesek tu by był. No. Szczeniaczek by był. Jezu, dobra, kąpię ją, słuchajcie, bo jest wszystko we włosach. Ja jestem cała mokra, Łukasz jest cały mokry. Po prostu pies jest cały mokry. Spocony ze strachu i ze stresu. Już ona się nie boi, ale nie lubi. Wyrywa się, wiecie, nie lubi, wyrywa. O, no, tak, nie lubię. Wyrywa się w sensie nie, że się, wiecie, wyrywa nie wiadomo jak, ale no jednak zmienia co 5 sekund pozycję i po prostu to jest takie uciążliwe strasznie. Dla nas i dla niej. Dobra. Włosy w torbie. Jezus Maria, ja jestem też cała we włosach. Masakra. Dobra, odpalam prysznic i kąpiemy.
Masz worek na sierść?
Tu jest, no.
No.
Chodź, kochanie, chodź. Teraz będzie lepiej. No. Chodź.
You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions, get to know you better. Like, can you be trusted? Will you take me for granted? And will you let me down? I know I'm feeling something for you. The way you look, the way you laugh, and how you move.
Piesek ostrzyżony, tak? Ostrzyżony wygląda jak Minecraft. No, jak pies z Minecrafta. <laughs> Słuchajcie, schody, nie schody, ale trudno. Byliśmy teraz na spacerku też, to już widzę po prostu, jak dużo lepiej jej się chodzi, dużo lepiej jej się, wiecie, biega po prostu. Ale jest taka chuda mała drobina. Co ty chcesz? Miskę chcesz pewnie, co? Bo z rana nie zjadłaś, no. O, taki chudzielec. No. A tu kitku. No cześć. Kiciuś. Kuki nie wolno. Nie, kuki. Tak. A ja, słuchajcie, po tym wszystkim i przez to wszystko po prostu jest... Która jest? Za 10 piąta już. A ja nic dzisiaj nie nagrałam do tego vloga. Dosłownie nic, tylko to, co widzieliście ze strzyżenia psa, bo skończyliśmy i słuchajcie, oboje byliśmy tak wymęczeni, że po prostu zalegliśmy na kanapie i oglądamy sobie na YouTubie. W ogóle są super, jak chcecie sobie, nie wiem, jakieś stare miasto powspominać, o, baterię muszę zmienić, to są super, jak sobie wpiszecie na przykład Wałbrzych walk albo Wałbrzych spacer, to po prostu, wiecie, ktoś chodzi i ma tutaj GoPro na piersi i po prostu sobie spaceruje po mieście i wiecie, i nagrywa. I właśnie oglądamy takie po Wałbrzychu spacery. Super, tak sobie, wiecie, wspominamy i fajnie, fajnie. No, a teraz poczekajcie, wymienię kamerę, wymienię aparat, wymienię baterię. I się odezwę jeszcze raz. Już, a my, słuchajcie, nawet nie jedliśmy obiadu. Jest za 10 piąta, ale nawet nie jedliśmy obiadu, bo nawet nie zaczynaliśmy obiadu, bo nie było wiadomo, kiedy zadzwonią z samochodem. A teraz właśnie Łukasz pojechał odebrać już samochód. Już, dopiero. Bo coś tam już jest wszystko porobione, gotowe. Także wziął taksówkę Ubera i pojechał. A ja mówię, ja zostanę, bo ja tu, wiecie, jeszcze ogarnę w kuchni i może już coś właśnie do obiadu zrobię. Chociaż dzisiaj Łukasz ma robić obiad, bo chciał zrobić mielone, kotlety mielone, a Łukasz robi najlepsze mielone na świecie, także to koniecznie on musi robić, ja takich nie umiem. Więc mielone, mizeria i co? I ziemniaczki chyba miało być, tak mi się wydaje. No, to może coś mizerię ogarnę na mizerię, albo no najpierw to ogarnę przede wszystkim kuchnię. Właśnie przed chwilą wywaliłam sobie, słuchajcie, całą jedną półeczkę z drzwi w lodówce.
Rozbiła mi się musztarda i rozbiły mi się takie pomidory w słoiku. Cała podłoga po prostu w szkle. Przed chwilą odkurzałam, to wszystko było do mycia. Wszyściutko. Tyle ocalało, masakra. A tu mam mój pomarańczowy z żelazem. A wiecie, jak to zrobiłam? Po prostu chciałam wyjąć słoik z wodą przefiltrowaną i tak wyjęłam, że podniosłam, zahaczyłam o tą górną półkę i ta górna półka się podniosła, wszystko pierdyknęło w tych słoiczkach na ziemię. Po prostu masakra. Łukasz już wraca z samochodem, ale słuchajcie, dzwonił, że tam pan powiedział, że jeszcze trzeba przeczyścić EGR. To jest wszystko, wiecie, związane z tą ekologią całą. To jest tragedia. Bo to, ile kosztuje utrzymanie takiego samochodu, który jest ekologiczny, no teraz już wszystkie samochody są praktycznie, tylko te takie dużo starsze nie mają tego EGR-a, a tak to teraz wszystko już ma. To jest ten taki filtr, wiecie, żeby nie zanieczyszczać powietrza, ale po prostu to, jakie są z tym związane koszty, jak to się zepsuje, albo jak to się zanieczyści, to jest masakra. No i pan polecił tam Łukaszowi, zrobił co miał zrobić i polecił Łukaszowi, żeby przeczyścić ten EGR, to musimy się przejechać na dalszą wycieczkę, więc będziemy zaraz jechać. Łukasz tam kupi jakieś coś tam, nie wiem, czy płyn, czy coś tam, nie wiem, ale musimy tak dłużej, z godzinkę chyba, czy nawet dłużej pojeździć na jakichś tam wysokich obrotach. Nie znam się, słuchajcie, także mówię, wiecie, mówię tak jak zrozumiałam. Jeżeli mówię głupoty, to nie krzyczcie, bo się nie znam zupełnie. W każdym razie jedziemy zaraz na przejażdżkę i więc chyba tego obiadu nie będzie. Dobrze, że nie zaczęłam nic robić, dobrze mi się to rozpierdaczyło i zajęło mój czas i że nie zrobiłam mizerii albo ziemniaków nie wstawiłam. No, bo w takim razie nie będziemy robić tego obiadu, chyba że później wieczorem na kolację, ale wątpię. To będzie najwyżej na jutro po prostu. No a tu sprzątanie, jak nie wiem, i wiecie, szkło teraz odkurza i zamiotłam, i zebrałam ścierką z całej podłogi i odkurzałam jeszcze, bo się strasznie boję najbardziej, wiecie, o Kuki, żeby ona dziś jakiegoś kawałka nie nadepnęła albo nie zjadła, nie daj Boże. No, ale wydaje mi się, że jest, no i tak będę jeszcze taka zesizowana przez parę dni teraz, ale wydaje mi się, że jest dobrze wysprzątane. No po prostu ja nie wiem, muszę się w ogóle uczesać, bo coś ten kucyk mi tak, nie wiem, na bok spada po tym myciu. Nie chcę się trzymać. No, więc tak, więc czekam na Łukasza i nawet nic nie będę, wiecie, ubiorę może bluzę tylko na siebie i jedziemy. Nie wiem gdzie, pewnie na autostradę gdzieś wyjedziemy, żeby tak, wiecie, móc długo, szybko jechać. Jakiś dzień świra, w ogóle wzięłam sobie bluzę, tam z tyłu leży, ale rozebrałam się, bo jest tak gorąco, jest brzydka pogoda, ogólnie jest szaro i jakby miało za chwilę naprawdę lunąć, ale jest tak gorąco, że masakra. Jakiś dzień świra, ja się przed chwilą wracałam, bo zapomniałam kamery, a miałam dużo rzeczy do wzięcia, tam mam torbę z Lidla, bo Łukasz mi weź picie, weź mi kabel, weź mi tutaj jakiś coś tam sprzęt, coś tam, coś tam. I zapomniałam w tym wszystkim kamery. Wróciłam się po kamerę. Jak się wróciłam po kamerę, to teraz przyszłam, daję Łukasz ten kabel, sprawdza, okazało się, że nie ten kabel wzięłam, bo musi mieć tu jakieś inne wejście, wiecie, pod ładowarkę, pod telefon. Zaraz mu się rozładuje, a potrzebujemy mieć nawigację. A mój telefon się tam nie trzyma, bo Łukasz ma tak zamontowany, że jego jest przyczepiony do tego, no wiadomo, kierowcy. Więc znowu on się poszedł, teraz wrócił po kabel, no po prostu masakra. Ja jestem po prostu cała spocona, jest tak gorąco, że szok. Jeszcze w ogóle pranie włączyłam, chyba sobie zbliżyłam. Jeszcze w ogóle pranie włączyłam i zostawiłam tam to pranie, niech leci.
Później potem jeszcze będę raz płukać. Bo po prostu masakra. Patrzę teraz na kamerze. Czy Łukasz już doszedł? Chyba już doszedł. Kuki nie widzę. A Kuki dobrze zniosła mój powrót i wyjście. I o Jezus Maria, na rączki ją wziął. No, wyleciała do pokoju pewnie za nim. Ten kabel. Po ten kabel. Dobra, także jedziemy gdzieś, słuchajcie, na autostradę. Musimy się przejść tak z godzinkę. No, także mówiłam, żeby oczyścić tego EGR-a. Więc jakiś zanieczyszczony czy coś. Nie wiem. Jakieś takie, wiecie, sposoby mechaników. No i to i tyle, no i tyle. I nie wiem, odezwę się później do was z drogi albo coś, muszę chwilę odsapnąć, bo po prostu po tym lataniu też po tych schodach to jest w ogóle jeszcze, jeszcze gorzej. Gorąco. No i zobaczcie, zaczyna już kropić. Tak jak mówiłam, i to lunie, słuchajcie.
It kinda makes me go crazy. But we should take it slow, work things out so you don't let me go when I come real close. I don't wanna get hurt,
Jesteśmy w Leeds. Dojechaliśmy do Leeds. I co? I nie wiem, jedziemy chyba dalej, tak? Czy będziemy wracać?
No, nie wiem. Na pewno nie będziemy na tym rondzie tu zawracać, bo to jest takie monstrum, że ja takich nie lubię za bardzo.
No to jeszcze kawałeczek. No. No, nie, nie.
Zawsze jest tam totalny kipisz.
Tak.
Jedziemy gdzieś jeszcze za Leeds może kawałek.
No. Dobra. O, proszę bardzo. Leeds Center, do centrum. Prosto. To do centrum się wbijemy, to może nie.
Tak, znaczy generalnie to
No.
zobaczymy zaraz.
No.
'cause I'm not ready to give you my heart yet. Before I'm too invested, I should probably ask you.
Wróciliśmy do domu po tej przejażdżce i oj, światło będzie żółte, wszystko będzie żółte. Ale, no Jezus Maria, nie da się. Nie, muszę ci zgasić, Łukasz.
Mhm.
Lepiej?
Nie obojętnie.
Mi lepiej. <laughs> Łukasz robi jednak mielone. Proszę, mielone in progress. Tam się robią ziemniaczki. Proszę, ziemniaczki. I zaraz jeszcze ukroję ogórki na mizerię i jednak jemy obiad. Jednak jemy obiad, bo słuchajcie, nie za bardzo mamy co do jedzenia, takiego wiecie, tak żeby teraz zjeść coś porządnego. Bo w końcu przez to wszystko nie byliśmy ani w sklepie, ani nigdzie, ani na zakupach, ani nic. No, jutro też kolejny dzień wrażeń. Dzisiaj w sumie bardzo mało vlogowałam. Wczoraj też. Ale najważniejsze, że Kuki ostrzyżona.
Czy ktoś chce słyszeć te dźwięki?
Nie wiem, właśnie ostatnio nagrywałam film, mówiłam, że nienawidzę tego mlaskania. <laughs> Faktycznie, może nie chcecie tego słuchać. Z ASMR dla tych, co lubią.
<laughs> Nie, dobra, bo dziewczyny mi pisały, że nie lubią. Dziewczyny mi pisały, że nie lubią, to nie. Dobra, faktycznie masz rację. To uciekam, pokażę wam już gotowy obiad. I nasz wymarzony dzisiaj obiadek w końcu. Łukasza pyszne kotleciki, przepyszne. Ziemniaczki i tutaj mam troszkę sałaty ze śmietaną i mizeria. I już z łóżeczka, o, o, o. Jest moja przytulanka do spania. Tak? No. Przytulanka moja. Moja przytulanka. O, gryzak. Tak, bo my jeszcze się bawimy w łóżku i dopiero idziemy spać, tak? No. <laughs> Jezu, ona tak pachnie, słuchajcie, po tym kąpaniu, że masakra. Złe jest światło, wiem. Ale tak tylko na sekundkę jeszcze przyszłam do was się dosłownie pożegnać. Słuchajcie, jestem tak wyczerpana z energii, że to jest po prostu jakiś koszmar. Nie wiem, co mnie tak dzisiaj wyczerpało. Czy to strzyżenie Kuki, czy to, że wcześniej wstałam w ogóle dzisiaj, czy nie wiem, czy wszystko naraz. Jeszcze myślę, że najbardziej to, słuchajcie, ta nasza wycieczka, powiedzmy, tym autostradą. Nie lubię jeździć autostradami. Nie lubię bardzo. Znaczy, no bardzo, no nie lubię. Po prostu jakoś się tak stresuję zawsze. A chciałabym kiedyś, żebyśmy pojechali samochodem do Polski. Ale właśnie ta myśl, że całą drogę praktycznie byśmy jechali autostradami, to trochę by to tak, wiecie, nie fajnie. Czy pewnie po jakimś tam, wiecie, czasie już bym się przyzwyczaiła, jak już by mi to po prostu, wiecie, zwisało, że jedziemy autostradą już, aby dojechać, ale nie lubię. I chyba tobie tak, wiecie, wy co? Wypompowało z energii. O Jezu, no widzicie? Masakra. Także ja przyszłam do sypialni, zmontowałam w ogóle dla was już tego vloga. Także teraz sobie tylko dodam tą końcówkę jeszcze i dam, żeby się już wyrenderował i wrzucę na YouTube'a, żeby był na pewno na jutro dla was. A jest godzina 23:23. Jak to się o mnie myśli. No, także jest 23:23. I tak, i ja tak zrobię. Łukasz jeszcze jest w salonie, jeszcze coś tam sobie ogląda, coś tam na telefonie patrzy. A ja już mówię, nie, już mi się nawet nie chciało, słuchajcie, przy stole siedzieć i tego robić, tylko mówię, idę do łóżka, idę z tym do łóżka, bo naprawdę już nie mogę. A jeszcze się tak objadłam tym obiadem, kolacją w zasadzie taką sytą, późną, że to też masakra. Dobra, o, Kukiś już śpi, tak? No. Śpisz już sobie, tak? Śpisz? No śpi. <laughs> Śpi, ogryzku mój mały. Najważniejsze, że dzisiaj ta Kuki właśnie ostrzyżona, ale naprawdę mówię wam, będę szukała jakiejś maszynki, jakiejś lepszej maszynki, takiej porządnej, droższej chyba, bo naprawdę z tą to jest po prostu zabójstwo. A wiedząc, jak ona się stresuje, słuchajcie, weterynarzem, to podejrzewam, że u groomera byłoby to samo i nie chcę jej stresować, tym bardziej, że Słuchajcie, my w styczniu mamy z nią wizytę. Taką w ogóle kontrolną, ogólne sprawdzenie znowu pieska i szczepienia. Dobrze mówię? W styczniu była szczepiona? Tak. I szczepienia. I w styczniu? Niemożliwe. W grudniu. W grudniu miała pierwsze chyba szczepienie. A w styczniu drugie, jakoś tak. W każdym razie w styczniu mamy weterynarza i będziemy musieli skonsultować, bo tak pani weterynarz powiedziała, jej serduszko. Bo mi się wydaje, że trochę za szybko jej bije serduszko i myśmy to skonsultowali właśnie wtedy też na tych wizytach i pani powiedziała, że faktycznie troszkę tam za szybko to serduszko sobie chodzi, ale ona, wiecie, z racji tego, że była takim malutkim szczeniaczkiem, to że to może to jest normalne, wiecie, może z tego wyrośnie, więc kazała poczekać po prostu do następnej wizyty w styczniu, właśnie za rok i jak już będzie dorosła i wtedy skontrolujemy jeszcze raz, więc tak troszkę mam, wiecie, to serduszko na uwadze i nie chciałabym, żeby się stresowała jakoś bardzo, bo, no bo wiecie, no mój skarbulek malutki, gryzie sobie tylną łapkę. Dobra, uciekam, kochani. Trzymajcie się cieplutko. Do zobaczenia jutro. Jutro znowu vlog. Jutro będę też nagrywać. I tak. I tak, co jutro? Jutro nas czeka, jutro przegląd samochodu. To Łukasz pojedzie na popołudnie ma, więc ja zostanę chyba sama. Albo pojadę z nim. Nie wiem, zobaczymy. No, w każdym razie jutro przegląd i co jutro jeszcze? Sobota. Nic jutro i może te zakupy w końcu jakieś. Zobaczymy. No. Będę miała niespodziankę dla Was, ale to jeszcze Wam powiem. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia jutro. Pa!